W ostatnich miesiącach na czołówki polskich mediów trafiła sprawa dotycząca emerytów, którzy zdecydowali się na wcześniejsze przejście na emeryturę, a w efekcie otrzymali znacznie obniżone świadczenia. W tej sytuacji znalazło się około dwustu tysięcy osób, w tym wiele kobiet urodzonych w latach czterdziestych i pięćdziesiątych dwudziestego wieku oraz mężczyzn z roczników czterdziestych. Ich sytuacja stała się przedmiotem zainteresowania Trybunału Konstytucyjnego, jednak z powodu politycznych zawirowań wyrok w tej sprawie nie został dotąd opublikowany, co rodzi wiele pytań i wątpliwości. Kto jest poszkodowany? To emeryci, którzy przeszli na wcześniejszą emeryturę przed szóstego czerwca dwa tysiące dwunastego roku. Co się wydarzyło? Otrzymali oni świadczenia w wysokości, która była dla nich szokiem, znacznie niższą niż się spodziewali. Gdzie to miało miejsce? W Polsce, gdzie system emerytalny od lat budzi kontrowersje. Kiedy to się stało? W wyniku zmian w przepisach, które weszły w życie na początku roku dwa tysiące trzynastego. Dlaczego to ważne? Ponieważ wyrok Trybunału Konstytucyjnego uznano za kluczowy dla przyszłości tysięcy emerytów, którzy liczą na sprawiedliwość i wyrównanie swoich świadczeń. W wyniku decyzji politycznych oraz przepisów wprowadzonych w życie przez rząd, wielu emerytów zostało pozbawionych należnych im świadczeń. Na szczególną uwagę zasługuje wyrok Trybunału Konstytucyjnego z czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, który uznał praktyki pomniejszania emerytur za niezgodne z konstytucją. W szczególności chodzi o artykuł dwadzieścia pięć ustęp jeden b ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, który pozwalał na odejmowanie wcześniej pobranych emerytur od podstawy obliczenia nowego świadczenia. Wiele osób, które zdecydowały się na wcześniejsze przejście na emeryturę, nie zdawało sobie sprawy z konsekwencji prawnych tej decyzji. Trybunał stwierdził, że obywatele muszą mieć pełną świadomość skutków swoich wyborów. W związku z tym uznano, że zasada zaufania obywateli do państwa została naruszona. Sytuacja ta nie tylko dotyczy indywidualnych przypadków emerytów, ale także stawia pod znakiem zapytania cały system emerytalny w Polsce. Wiele osób zastanawia się nad tym, jakie będą dalsze kroki rządu oraz Z U S w kontekście wyroku Trybunału. Polityczne przepychanki dotyczące publikacji wyroku tylko potęgują frustrację poszkodowanych. Jak zauważają eksperci, brak publikacji wyroku może prowadzić do dalszych niepewności prawnych dla tysięcy emerytów. W praktyce oznacza to, że osoby te mogą mieć trudności z dochodzeniem swoich praw i ubieganiem się o wyrównanie świadczeń. Rządzący zapewniają jednak, że prace nad rozwiązaniem tego problemu są w toku.
Podsumowując powyższe informacje, można stwierdzić, że sytuacja emerytów przechodzących na wcześniejsze świadczenia jest skomplikowana i wymaga pilnej interwencji ze strony władz. Wyrok Trybunału Konstytucyjnego jest krokiem w dobrym kierunku, ale jego brak publikacji powoduje wiele niepewności. Poszkodowani muszą teraz upatrywać szansy na sprawiedliwość poprzez wznowienie postępowania administracyjnego i składanie odpowiednich wniosków do Z U S. Dzięki determinacji poszkodowanych oraz wsparciu prawników można mieć nadzieję na pozytywne rozstrzyganie sprawy. Kluczowe będzie jednak szybkie działanie ze strony rządzących oraz Z U S-u w celu rozwiązania tej palącej kwestii społecznej. Tylko wtedy możliwe będzie przywrócenie sprawiedliwości dla setek tysięcy Polaków czekających na godne życie po zakończeniu aktywności zawodowej.